Witajcie. Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami historią, którą bardzo dobrze znamy. Słyszeliśmy o niej wielokrotnie. Jest to historia, którą widzimy w pierwszej Samuela 17 rozdziale, a mianowicie to jest historia o tym, jak Dawid zwyciężył Goliata. Ale jedną rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to jest to, co wydarzyło się przed tą bitwą. Otóż widzimy w 20 wersecie, że ojciec posyła Dawida na pole bitwy, nie aby walczył, ale żeby wziął i zaniósł swoim braciom jedzenie. Czytamy w 17 i 18 wersecie, że miał wziąć chleb, jakiś ser, po prostu kanapki zanieść dla swoich braci. Może nie byłoby to nic wielkiego, ale pamiętajmy, że w 16 rozdziale czytamy, że Dawid został namaszczony na króla. Prorok Samuel przyszedł, namaścił go, prorokował o nim wielkie rzeczy. A później ojciec mówi do niego: Dawidzie, ja bym chciał, żebyś swoim braciom poszedł, zaniósł kanapki. I tu jest ten sekret, który jest tak kluczowy, gdy myślimy o tej sytuacji i o naszym życiu. Jeżeli chcesz zwyciężyć Goliata w swoim życiu, chcesz pokonać olbrzyma, to czy masz takie serce, które jest konieczne do tego? Zobaczcie, Dawid, namaszczony na króla, mógł powiedzieć do swojego ojca: ale tato, za kogo ty mnie uważasz? Tato, ale ty nie wiesz, kim ja jestem? Tato, przecież zostałem namaszczony na króla, a ty ze mnie robisz dostawcę pizzy, czy jakiegoś pracownika Uber Eats i co ja mam jedzenie dostarczać? Niech ktoś mnie nosi na lektyce, bo ja przecież jestem namaszczonym królem. To mi powinni służyć. Ale Dawid ma pokorne serce. Dawid poznał sekret jednej rzeczy, bardzo ważnej. Pogromca olbrzyma jest poddany tym, którzy są nad nim. Ojciec poprosił go, więc Dawid nie buntował się, tylko zrobił to, o co poprosił go ojciec. Prawdziwy pogromca olbrzymów nie wywyższa się, nie pyszni, nie jest pełen pychy, ale potrafi się uniżyć i podporządkować się tym, którzy są nad nim. Podporządkować się autorytetom, które Bóg postawił nad nim.
Ja sobie zadaję pytanie, jaka jest moja postawa w tym wszystkim, w moim życiu. Czy jestem podporządkowany Słowu Bożemu? Czy jestem podporządkowany prowadzeniu Ducha Świętego? Czy jestem poddany tym, których Bóg postawił nade mną? Gdzie jest moje serce w tym wszystkim? Czy jest w nim pokora? Czy może jest w nim pełno pychy? Kochani, zachęcam was do tego, abyśmy nauczyli się tak jak Dawid. Nie myśleć za wysoko o sobie, nie myśleć za nisko o sobie, ale po prostu patrzeć na siebie przez pryzmat tego, do czego Bóg nas powołuje i co stawia na naszej drodze. Czy jestem poddany Bożemu Słowu, Duchowi Świętemu, Bożym liderom, których Bóg stawia na mojej drodze? Gdzie jest moje serce w tym wszystkim? Niech pycha i arogancja nie zniszczy nas, ale niech to serce pełne oddania Bogu sprawi, że pokonamy Goliata w swoim życiu, że olbrzymi będą padać przed nami, bo Bóg użyje nas w nieprawdopodobny sposób, gdy pokażemy Mu, że jesteśmy Mu poddani. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.